Witajcie. Dzisiaj w Ewangelii Jezus porównuje Królestwo Boże w dwóch przypowieściach do dwóch rzeczy. Najpierw porównuje je do ziarna. Ziarna, które zasiane, rośnie cały czas. Niezależnie od tego, czy ogrodnik śpi, czy je podlewa, czy się nim zajmuje, wzrost jest nieustanny. Pozwala to nam mieć nadzieję. Nadzieję na to, że Kościół, pomimo wszystkiego tego, co się w nim dzieje, co często jest bardzo widoczne, wręcz krzykliwe, cały czas wzrasta. Że Królestwo Boże nieustannie pnie się ku niebu, ku ostatecznemu wypełnieniu. Podobno Jan Paweł drugi kiedyś, gdy biskupi narzekali, że taka i taka sytuacja, a tu znowu to i tamto, miał powiedzieć: Duch odnawia oblicze ziemi, Duch odnawia oblicze Kościoła cały czas. Nawet jeśli tego nie widzisz, nie zauważasz, nawet jeśli jest to dla ciebie odległe. Druga przypowieść to przypowieść o ziarnku gorczycy. Tu po mojej prawej stronie widać, jak wielkie to ziarno. Często jest ono bardzo, bardzo nikłe, mniejsze niż jeden milimetr. To ziarno staje się wielkim drzewem, w tamtym klimacie dochodzącym do trzech czy też czterech metrów. Często to, co jest niewidoczne, małe, marne, wydawałoby się zupełnie niewartościowe, gdy rzeczywiście chwyci się to i wykorzysta, potem może stać się miejscem schronienia dla ptaków, miejscem, z którego inni mogą czerpać owoce. Te dwie przypowieści pozwalają mieć, pozwalają nam mieć nadzieję. Nadzieję na to, że Królestwo Boże, pomimo wszelkich trudności, cały czas jest i pracuje. Cały czas wzrasta, rozwija się. Jest to dla nas radosne, bardzo pokrzepiające. Drugą rzeczą to moja rola w tym królestwie. Moja rola, która sprowadza się do tego, aby tym ziarnem się zająć, aby je zasiać, aby potem jako ogrodnik starać się je podlewać, starać się dbać o nią jako o uprawę. Gdybyś miał zobaczyć wzrost swojej wiary przez ostatnie na przykład pięć lat, czy wzrosła? Jakie wydała owoce? Królestwo Boże podobne jest do ziarnka gorczycy. Wsiane wyrasta i staje się większe od innych jarzyn. Wypuszcza wielkie gałęzie, tak że ptaki powietrzne gnieżdżą się w jego cieniu.
Bóg zaprasza Ciebie do współpracy. Zaprasza Ciebie do tego, abyś tym schronieniem stawał się, aby inni mogli czerpać owoce z drzewa, z rośliny Twojej wiary. Życzę Tobie, aby te owoce były jak największe. Szczęść Boże.